Pomimo początkowo padającego deszczu, dwunaste już warszawskie spotkanie wigilijne zgromadziło na placu teatralnym wielu warszawiaków. Były specjały kuchni świątecznej, występy i wiele propozycji zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Przygotowywano rozmaite ozdoby świąteczne, oglądano szopkę, śpiewano kolędy i świąteczne pieśni. Składano sobie życzenia.
Chciałam wszystkich powitać i złożyć im też życzenia radości i powodzenia.
I jak co roku łamano się opłatkiem. W Muzeum Etnograficznym dla wszystkich zainteresowanych kulturą ludową i folklorem kiermasz świąteczny. Swoje prace przywieźli twórcy ludowi z Polski, Ukrainy i Białorusi. Tu rzeczywiście spotkać można unikalne, ręcznie robione ozdoby, obrusy i smakołyki. Można też zaobserwować, jak zmieniła się ludowa sztuka zdobnicza przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Na placu Defilad pod Pałacem Kultury po sukcesie letniego sezonu zainaugurowano sezon zimowy. W lecie dużo się tu działo. Plany na okres zimowy są również bogate. Rozbłysła dwudziestotrzymetrowa multimedialna choinka. To niezwykłe, interaktywne drzewko. Goście mogą tworzyć na miejscu własne bombki, które ukażą się na ekranach. Można też wykorzystywać internetowy szablon drzewka do tworzenia własnych projektów i życzeń. Te również zobaczymy na choince. Wreszcie własne animacje z choinki na miejscu można wysłać jako życzenia pocztą mailową. Od piętnastu lat przy Centrum Kultury Wilanów działa zespół Kuźnia Artystyczna. Jest to wielopokoleniowa grupa, która już wielokrotnie reprezentowała Wilanów w ogólnopolskich konkursach tańców polskich i na festiwalach międzynarodowych. W zespole występują obok siebie najmłodsi, młodzież i dojrzali miłośnicy tańców polskich i kultury ludowej.
Swój jubileusz kuźnia artystyczna obchodziła z przytupem na scenie Teatru Dramatycznego. Zespół Old Brekaut wystąpił w Domu Literatury, wykonując szereg legendarnych utworów Tadeusza Nalepy do tekstów obchodzącego pięćdziesiąt lat twórczości Bogdana Loebla. Jubilat przy okazji podpisywał wywiad Rzekę Słucham głosu serca, który przeprowadził z nim Jarosław Sawic. Tego dnia udekorowano również artystę medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.